Witamy w Misja Ciocia. Szkoleniami dla opiekunek żłobkowych oraz nauczycielek przedszkola zajmujemy się już od kilku lat. Specjalnie dla Was przygotowaliśmy darmowe szkolenia online, w których możecie uczestniczyć w domowym zaciszu. Szkolenia są nadawane codziennie na naszym Facebooku. Po ukończeniu szkolenia istnieje możliwość zakupu certyfikatu. Aby to zrobić, wejdź na stronę www.certyfikat.info. Następnie wybierz markę Misja Ciocia oraz szkolenie, które Cię interesuje. W następnym kroku masz możliwość wyboru pakietu. Pamiętaj, nasze pakiety dzielą się na dwa typy. Te, które dostarczymy drogą elektroniczną na Twojego maila oraz pakiety w wersji tradycyjnej zgodnie z wybranym sposobem dostawy. Ja tym razem zdecyduję się na pakiet certyfikat plus skrypt do domu. Wpisuję wszystkie wymagane dane do certyfikatu. Następnie uzupełniam adres oraz sposób dostawy. Ja wybieram paczkomat, który jest darmowy. Teraz sprawdzam poprawność wszystkich danych i naciskam Realizuj zamówienie. Nastąpi automatyczne przekierowanie do systemu płatności Przelewy 24. Następnie wybierasz najlepszą dla siebie metodę płatności. Po opłaceniu swojego zamówienia od razu otrzymasz zakupione produkty elektroniczne. Jeżeli wybrałeś pakiet wysyłkowy, to o każdym etapie realizacji zamówienia poinformujemy Cię w osobnych mailach.